Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dawno mnie nie było. Wyjaśnienia. Po pierwsze tak, to jest pogadajmy na temat gier i filmów. Tak to się nazywa, tak to się <laughs> nazywa chyba ta seria, bo nagrywam to przed wszystkim jeszcze. Tak na wolnym stylu jadę. Bo pomyślałem, czemu ma być tylko różne pogadanki, różne top listy o grach, skoro też mogą być o filmach, jak tu horroru i thrillera, no to wiadomo, filmy tutaj omawiam. To też zróbmy sobie z filmami. Na razie taki kąt, bo na szybko go <laughs> zrobiłem. Potem następny odcinek coś przygotowuję. Nie było mi tutaj pewnie na okładce tego filmu będzie wyjaśnienie, czy coś takiego, bo powiem tak, ja nagrywałem zawsze filmy na zapas. Ja powiem tak, ja ich tak mnóstwo nagrywałem, że ja nie miałem czasu wolnego. Tak siedziałem i dłubałem, bo tyle umiałem, tyle przez swoje życie obejrzałem horrorów, że mogłem cały dzień o nich nawijać. I ja miałem gdzieś w pewnym momencie, gdzieś 130 chyba na komputerze odcinków i codziennie je dodawałem, tak z opóźnieniem około miesiąca chyba, czy coś takiego jakoś tam. Jest naprawdę mnóstwo ich było. Różne, czy to recenzje gier jak Crash of the Titans, Power Slave, mnóstwo, nawet Barbie Explorer, <laughs> czy coś takiego, Syphon Filter, więc było tego trochę. Recenzje filmów, horrorów oczywiście różne były, czy to też na przykład amerykańskie króliki doświadczalne, czy też tam różne tam, co ja mogłem tam omawiać, Rabid, chyba tak, Wściekłość, ale to z lat 70., czy też Mardi Gras Massacre, różne takie, czy też Islands of Death, dobrze? Tak, dobrze zapamiętam, ale nie ten z lat 80., tylko ten 70. grecki, czy też Life and Death Porno Gang, różne, różne horrory tutaj omawiałem z różnych krajów, po 30 minut czy ileś, ale w pewnym momencie coś się zrobiło, już tutaj nie będę mówił, ale po prostu straciłem wszystkie dane z komputera i było przykro, bo tyle w godzin to wwaliłem i dupa. Ale powrócimy i powrócimy tak, że będą przerwy, bo nie będą odcinki ciągle, tylko będą z przerwami, no. Wiadomo, może tutaj tak złapię tutaj kąt na Ghostface'a. Dobra, widać. Jest. Ghostface Killa. Pozdrawiam, na pewno to ogląda. Hejo. <laughs> I dzisiaj mamy top listę najbrutalniejszych slasherów, bo Chciałem to, bo to jest mój ulubiony podgatunek filmowy, obok tam filmów pseudosnuff czy to o torturach, ale ludzie często mylą film brutalny a snuff. Przepraszam, brutalny a gore. O. I kiedyś będzie lista z filmami gore czy snuff, zobaczymy wszystko po trochu. Wybrałem dzisiaj 4 filmy, bo wiem, że się na nich rozgadam, odcinek będzie trochę trwał, ale no będą rzeczy, które jeszcze nie omawiałem, bo nie wiem, mam nadzieję zrobić tego drugą część tej i w drugiej części będzie Let to Rest, na przykład się pojawi świetny slasher, dwie części, to też właśnie omówiłem i jeszcze tego nie poznaliście. Oczywiście niestety wiem, że będę musiał nagrać od nowa tę recenzję, omawianie fabuł, co jest męczące, ale z drugiej strony dobre filmy to były i warto o nich sobie pogadać. No i chciałem właśnie, bo ludzie nie odróżniają. Bo na przykład taki Martyrs jest jako film gore. Znajdziecie go pod filmami gore, tak? Ale gore oznacza jelito, flaki, mózg, ogólnie trzewia, bebechy, wnętrzności i tak dalej. I czy coś takiego zobaczycie? Może jak tam jest strzelanie strzelby, to tam jakieś tam mięso lata. Ale tak to pamiętam, to bardziej jakieś rozcięcia, coś takiego, tam nie ma wnętrzności. A na przykład już taka martwica mózgu, pełne gore jak się da. Więc no, trzeba tutaj odkreślić, ale na przykład Martyrs jest brutalny. Może film nie jest dla mnie, nie jest to gore, ale jest brutalny, bo to nie jest tam jakieś haha, ciachnięcia, że to przed ekranem, nie, tu widzimy normalnie z takim uczuciem pewnym wbijanie coś w ciało i to właśnie trzeba to tak właśnie rozróżniać. A na przykład martwica mózgu też jest brutalna, ale na swoje czasy. I właśnie tutaj może ktoś powiedzieć, przecież ten film jest przestarzały i jak omówię film, będą dzisiaj filmy z lat 80, jeden z 80., to przecież to <laughs> nie jest przecież to takie dzisiaj ostre, czy tam brutalne. No tak, ale patrzymy jak na swoje czasy. Ja tutaj będę patrzył jak na swoje czasy w tej liście tak naprawdę. I chyba tyle. No będą filmy, które już kiedyś omawiałem i oglądaliście je, omówienia moje, ale będą też takie, które jeszcze nie widzieliście moich omówień, a tutaj po prostu zagoszczę, komputer szumi, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Pierwszy film to jest Francja, czyli Najście z 2007. Wiem, że jest remake amerykański, ale mam go w dupie.
Zamienili faceta i tam potem gania tą kobietę na tam takie duperele. Sorry, tutaj trochę szturchnąłem kamerkę. Najście opowiada, tutaj będziemy szybkie skróty fabularne, nie chcę się rozgadywać na temat tych filmów. Aż tak, bo mają osobne materiały lub kiedyś później będą, a po drugie, no to jest lista, czyli szybko chcę po prostu wymienić, jakie po prostu filmy są brutalniejsze i film jest mega, mega brutalny. Powiem tak, film o to chodzi, że są święta we Francji, a tutaj jest wypadek dwóch samochodów, jedna tam mąż z żoną jedzie, mąż ginie, kobieta była w ciąży, kobieta w ciąży przeżyła, no ale o drugim kierowcy nic nie wiem. Ale kobieta, jak już jest wszystko dobrze, po szpitalu i tak dalej, ktoś zaczyna ją nawiedzać. I film jest połączeniem i filmów typu slasher i home invasion. I właśnie ten film się nie pojawia w kategorii slasher, a powinien jak najbardziej, bo kobieta, bo to tak kobieta, która ją nachodzi, żeby oczywiście zamordować, wykonuje dość, czy tak dużo, nie wiem, z 6-7 zabójstw będzie od niej, więc jak dla mnie to jest slasher. I film ma niespodziankę pod koniec, kim jest ta kobieta, spokojnie, więc nie zdradzę. Film jest niepokojący, szczególnie jak zanim zacznie się akcja, zanim zaczną się makabryczne sceny. Polecam zakończenie. Zakończenie to jest mocna, mocna, mocna rzecz. Wam powiem, mega gore. Oj, to ten film, dwie sceny są dokładnie gore. A reszta to jest po prostu brutalność, wam powiem. Bo film ma bardzo gęsty, gruby klimat. W nocy się to wszystko dzieje, ciemno jest, momentami trzyma film w napięciu i to tak właśnie film wyszedł na fali, bo wtedy wyszło francuskie też Oni, którego nie lubię, wyszło Nieznajomi, które już bardzo lubię. Były takie filmy o zamaskowanych mordercach Home Invasion, czy też Kiedy dzwoni nieznajomy, w tamtych czasach się też pojawił remake oczywiście, więc to też była taka moda na te filmy. No taki film, mamy sceny ostrze, <laughs> na przykład jak kobieta wbija ostrze w kobiecie tak w bok szyi, jest nożycami wbicie przez kolano na wylot w genitalia, polik i poderżnięcie gardła. Jest ostrze w oko jakieś, kotowi skręcanie karku, pistolet, który odstrzeliwuje pół twarzy i to jest efekt gore, bo tutaj widzimy, co gościu ma wszystko całe wewnętrzne, co jest też bardzo fajne i model ogólnie kukły głowy jest bardzo realistycznie zrobiony. Czy też tutaj jest nożyce w czoło, a właśnie ta kobieta, nożyce ona ma. To takie grube, duże nożyce, których nożyce powinny być częściej używane w filmach, bo są tak fajne, tak samo jak sierpy, haki, nie wiem dlaczego to są rzadko używane bronie, a mi się bardzo podobają. Czy też jeszcze mogę powiedzieć, że jest wbicie takiego metalowego kija w pachę i potem w klatkę piersiową. I jest jeszcze ostatnia egzekucja w filmie, ale jej nie zdradzam, jest dosyć mocna, trzeba przyznać. Jak ta film, który tam leciał w kinach czy coś, no to taka scena może robić wrażenie, więc film, każde tutaj wbicie, przecięcie czegoś jest mocne i film bardzo polecam. Widzieliście moje omówienie, 20 chyba minutowe, czy jakoś tak. Film bardzo podoba mi się, lubię, jest bardzo wciągający i po prostu fajna zabawa. Makabra. <laughs> Przechodzimy dalej i mamy film, którego tutaj jeszcze nie omówiłem, ale kiedyś będzie i to jest... Przechodzimy do Indonezji. Coś dzisiaj, jakieś dziwne rejony krajowe, ale dobra, <laughs> tak zawsze Ameryka, Francja, Indonezja, potem już będzie Ameryka. Makabra. Makabra to, no Makabra się w oryginale to nazywa, z 2009 to jest horror slasher indonezyjski, który ma krótkometrażówkę i o niej powiem, bo to jest chyba najbrutalniejsza krótkometrażówka i jest naprawdę dobra, ja wam powiem, dobra krótkometrażówka o kobiecie, która jest też w tym filmie, która zwabia różnych tam mężczyzn, a ona tam wykonuje tortury, tnie, wbije, tam na przykład jest scena łuku, tam chyba w oko, czy coś takiego. Ja już tutaj nie specjalnie sobie jeszcze przeglądałem przed tym filmikiem, jakich tych jest, ale w tych filmach, co mam na liście, ale nie teraz tym, co teraz w tej krótkometrażówce, co z głowy podałem. Jest na przykład, tam jest maczyną poderżnięcie gardła, tam sierpem, piłą mechaniczną, różne tam są egzekucje i jak na krótkometrażówkę jest dosyć brutalna i fajna. I film Macabre to jest, wyszedł po krótkometrażówce i jest jej rozwinięciem. Film jest kanibalistycznym slasherem, który dla mnie ja bym określił indonezyjską wersją teksańskiej masakry piły mechanicznej, bo w filmie o to chodzi. Mamy tam, no, jakąś tam grupkę znajomych, coś tam, dosyć dużą grupkę i skądś tam jadą ten pijani, nieważne, i jadą vanem, pewna dziewczyna podjeżdża i mówi: zabierzcie mnie do domu, dobra, zabierają, przyjeżdżają do jej domu, a tam jest ojciec, matka i syn. I oczywiście to, co powiedzieli, to córka. I każdy w tym filmie, każdy z tej czwórki będzie wam się wydawało, że z nimi coś jest nie tak po ich zachowaniu. Jest to, lubię takie coś tak samo jak w filmie Puppet Masters przez S 94, tam w każdy wie, że to kosmita, bo się <laughs> dziwnie zachowuje, to mi się podobało. I Macabre, no to usypiają ich, budzą się związani, niektórzy nie i będą walczyć o życie jak naprawdę. Film, jak mówiłem, Teksańska Masakra, bo mamy tak.
Mamy rodzinkę. Mamy, która jest kanibalami, seryjnymi mordercami. Wam powiem, i nawet to, że się łączy, że przywieźli tą wannę, to tak samo było w teksańskiej masakrze, że tego gościa, co tam się tnął, tam chyba brzytwą, no to też okazał się z bandy rodziny, więc no bym tak nazwał ten film. I film nie jest gore prawie w ogóle, ale jest bardzo brutalny. Tutaj widać, <laughs> pokazali twórcy, że też umieją zrobić mega film. Czuć, że film jest bardzo zrobiony na, że się inspirowali Ameryką, bo wtedy wyszło Hostel, Turistas, remake'i Teksańskiej Masakry, Wzgórza mają oczy remake'i, czy Piątku 13, My Bloody Valentine. Wyszły te wszystkie takie remake'i, Piły oczywiście z Jigsawem wszystkie, czy też Oszukać Przeznaczenie, filmy, bo była taka fala w kinie od lat 2000 do 2010, gdzie każdy film chciał być taki bardzo poważny i bardzo brutalny, jak te wszystkie Turistas, Teksańskie Masakry i tak dalej. I ten film bardzo też chciał taki być i mu się bardzo udało, wam powiem. I w filmie są sceny jak pierwsza egzekucja w filmie, czyli ścięcie piłą głowy i tasakiem dokończanie tych kończyn, nóż wbity w plecy na wylot, kuszą chyba, kuszą czy czymś tak, tak kuszą też jest postrzał ucha, wam powiem, złapanie gościa za rękę i wygięcie jej tak, że kość wyszła na wierzch, jest odgryzywanie języka i tam dźganie sobie, podrzynanie tam gardła i tam ścinanie rąk sierpem. Właśnie to jest jeden z niewielu filmów, w których jest sierp i tutaj ścinanie sierpem, podrzynanie gardła jest wszystko. Czy tam ostrzelenie też dłoni, <laughs> to jest też kozackie. Czy butem z szpilką wbicie w twarz jest. Co jest dość oryginalne, czy też kolbą karabinu zmielenie całej twarzy typowi. Bardzo są przesadzone, bardzo, bardzo makabryczne są te tutaj morderstwa. Czuć, jak tutaj jest zadawany ból, to jest tak naprawdę tak naprawdę to można odczuć i jak, nie wiem, coraz kolejnym cięciem, czy też wbijaniem komuś ostrza gdzieś, to coraz bardziej czuć, że bardziej dewastuje mu tą skórę, ciało i jest naprawdę fajnie. Film też bardzo stara się trzymać w napięciu, jest bardzo taki intensywny, jak w filmie jest w filmie jest dosyć mocno utrzymana akcja i dosyć dużo się mocno dzieje. Mogę nawet powiedzieć, że jedna kobieta jest nawet w ciąży. Kolejny tutaj film na liście, która jest w ciąży i to od razu tak też takie no ostre, no. Kanibale czyhają Kobietę w ciąży jest mocno, też jest piłą tam ścinanie tam chyba pleców, no różne są tutaj egzekucje, nie będę wam wszystko mówił, nie wszystko powiem, bo nie wszystko pamiętam, bo w tym filmie jest tego dosyć, dosyć mnóstwo, szczególnie jak scenie, jak wjeżdża policja czy coś takiego na dom, no to gaśnie światło, no to szybko, szybko jest. Oczywiście są głupotki, dla mnie taką głupotką jest syn, który mnie akurat denerwował, bo chcieli zrobić jakiegoś Terminatora z niego, bo on tutaj będzie podpalony, tutaj jeszcze będzie miał katanę wbitą w klatkę piersiową, a tu jedną ręką gościa podnosi tam. <laughs> Mocno, mocno, ale film jak najbardziej bardzo fajny slasher. To moim zdaniem jest drugiej grupy filmów typu slasher, bo jest jedna grupa typu slasher, gdzie tylko jedna osoba morduje i jest, gdzie jest kilka, od dwóch do tam więcej. Więc film naprawdę jest bardzo, bardzo, wam powiem, naprawdę wart uwagi, wam powiem. Razem z tą krótkometrażówką naprawdę bardzo brutalne, ale fajne filmy. Bardzo mi się podoba. Następny mamy film, który już kiedyś był i o nim szybko tam się rozpowiem, bo już było Horror Zero, no to nie ma co tam dalej mówić, czyli Mutylator z lat 80., dokładnie 84. Też mam tutaj film na liście z 84, ale go kiedyś na indziej przełożymy. Film jest o... Film się zaczyna ciekawą sceną, bo film jest, żeby przykuć widza, bo film się zaczyna sceną, gdzie niechcący dzieciak z tam chyba strzelby czy innego karabinu zabija ojca w dzień jego urodzin i to jest dobre. No i wiadomo, nie, przepraszam, matkę w dzień ojca urodzin, o. No i po latach, po latach ojciec tam ma super domek na plaży i mówi: weź synu z przyjaciółmi, chodźcie do mojego domu, tam posprzątajcie tam i będzie super. No to przyjeżdżają, a się okazuje, że jestem maniakalnym, seryjnym mordercą i w filmie się dosyć długo rozkręca, to trzeba przyznać, jest dosyć dużo gadania przez pewien czas filmu, ale warto, warto wyczekać, bo morderstwa są też jedne z takich, nie mówię już o filmach typu Cannibal Holocaust, no bo tam to są najlepsze morderstwa na tamte lata, czy tam jakieś inne Cannibal Ferox, coś takiego, ale mi chodzi o filmy typu po prostu zwykłe slashery, no to trzeba powiedzieć, też jest jeden z takich brutalniejszych, bo tutaj to nie jest zwykłe tam, jak Michael Myers tam coś dziabał, tam kogoś coś tam wbijał tam w plecy czy coś, nóż. Nie, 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 tutaj jest normalnie wbijanie kogoś tak na chama, bo są tutaj sceny jak utopienie zwykłe, to tam, ale piłą tarczową rozerwanie tutaj brzucha, tnięcie jest bardzo ładne.
Bicie drewnianej, jakiejś drewnianej kłody, czy coś twarz gościowi się wbija i potem ścięcie głowy toporem, takim toporem średniowiecznym. W hostelu też było toporem średniowiecznym i potem <laughs> zaczęli grać głową w piłkę nożną, nieważne. Też mieliście oczywiście odcinek o tym. Są wbijane widły w szyję i jest przyczepianie nimi do ściany typa, co ciekawe. I jest moje ulubiona też egzekucja. Wbicie to jest jakiś taki hak, taki rybacki, specjalny hak, ale to jest taki hak, to nie jest zwykły, to jest ogromny, ogromniasty, przeogromny hak. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale jakoś się nazywa. Bicie w kobiecie przez dupę, od dupy przez waginę przechodzi i potem ścięcie też chyba głowy toporem, jeżeli dobrze pamiętam, ale no to nabicie na właśnie dziurę kobiety tam przez dupę, to mocne, wam powiem. Dobre i właśnie dobre, i jest, wam powiem, dokładnie nie powiem, ale jest przepołowienie człowieka na pół, też się znajdzie, no i ścięcie tam nogi. Jak człowiek będzie na pół, to będzie ścięcie nogi i nie mówię wam, bo zdradzę na końcu i pewnie tak się domyśliliście. Dobra, więc tutaj na Mutylatorze krótko, bo jakieś 2 minuty chyba trochę pogadałem, ale jest to film swoich <laughs> lat, to jest dobry film, ja go tam lubię, jak najbardziej fajnie się go ogląda. Tylko że to jest taki bardzo prostacki slasher i tutaj nie ma aż tutaj tak jak przy Makabrze, czy tam Najściu, że tam możesz aż tam tyle rozmyślać. Tutaj to jest bardzo prosty film. Po drugie, w filmie nie jest bardzo malutko brutalnych scen. Jest, co może odbierać jako minus, no może tak, bo w filmie jest bardzo malutko brutalnych scen, ale jak na swoje czasy są mega dobrze wykonane. Więc dobra, przechodzimy dzisiaj do ostatniego filmu. Chciałem jeszcze dzisiaj taki włoski, jeszcze z lat 80., ale do Włochów kiedyś sobie indziej wam powiem, przejdziemy i to będzie 100 Tears, czy też 100 łez, jakbyśmy przetłumaczyli, z 2007 film, horror slasher o klaunie. Klaun będzie mordowany, znaczy <laughs> klaun będzie mordowany, będzie ten, klaun będzie mordował, a ja bardzo lubię klauny, nie lubię samych klaunów, ale lubię, jak są w horrorach, o. Są straszne i koniec. Wiem, Terrifier jest ten, za niedługo chyba trzecia część świąteczna jakaś wychodzi, coś takiego, jest lato. Super fajny pomysł. No teraz akurat wypuścić ten film. Terrifery są fajne, są brutalne, ale no są na tyle znane, że nie chciałem ich umieszczać. Też nie chciałbym być kojarzony z czymś najsławniejszym, wam powiem, bo tutaj mamy takie filmy, co niezbyt znane. Jedynie najsławniejszy jest stąd Najście, wam powiem, bo to jednak francuski to był francuski ekstremizm, co to jest wyssany z dupą palca.
Nie wiem, co to miało znaczyć ten tekst, nieważne, ale to jest wyssane z dupy po prostu. I francuski ekstremizm nie istniał i dla mnie Francuzi oprócz Sex Android, kiedyś wam o tym opowiem, z lat 80. film, to jest taki ostrzejszy ich, a tak to nie mieli nigdy, czy Blady Strach, Frontiers, dla mnie to nie są ich, Francuzi nie mają aż tak kontrowersyjnych filmów, jakby mogli mieć. Ale dobra, 100 Tears opowiada o klaunie, który w filmie, tam pamiętam, jest taka czarno-biała jakaś geneza, dlaczego on zaczął mordować, bo chyba go tam dziewczyna w cyrku zdradzała tam jakiś karłem czy coś takiego, więc ją udusił, a jemu wbił ostrze jakieś w głowę, czubek. Bardzo ładne sceny morderstw, ale ogólnie i po prostu tam idzie zarzynać. Ale wam powiem. I film jest bardzo, bardzo niskobudżetową produkcją. To jest typowy właśnie niskobudżetowy film, może nie na poziomie Necrophiles, które kiedyś omówiłem, kiedyś omówimy Necrophiles, bo to jest siła, bardzo lubię ten film. Kto wpadł na ten pomysł? O Jezu. Necrophiles to też jest slasher. Ale Necrophiles bardziej w gore niż brutalnych bym umieścił. Chociaż 100 Tears, mówmy 100 Łez, też by się nadawało i pod gore, i pod brutalny, wam powiem. Bo clown tutaj... Mówiłem, <laughs> niskobudżetowy czuć, bo czasami film jest nakręcony w jakichś po prostu magazynach czy coś takiego, no czuć, widać to po ujęciach, że to był dość tani film w produkcji. No ale ile w latach 80. powstawało mega tanich filmów, a były dobre i są do dzisiaj wychwalane, więc ja mam to takie w dupie, że film był tani, ważne, żeby się fajnie oglądało, a ten bardzo fajnie się ogląda, bo tutaj jest 30 morderstw, 30 morderstw gdzieś jest. Chociaż nie tylko klauna zabija, bo zabija też jego córka czy siostra, zabijcie mnie, nie pamiętam kto to jest, ale ktoś taki i ona lubi. Mamy scenę, jak ona się sama okalecza brzytwą, coś, co ona lubi, takie sprawy. I film otwiera scena no nie w psychiatryku, ale coś w tym takim szpitalu. Na dzień dobry mamy gdzieś 9 morderstw, coś takiego i mamy krojenie twarzy tasakiem, bo tasak, on ma tutaj ogromniasty, przeogromniasty tasak. Bardzo ładny tasak, uwielbiam ogromne tasaki i ten jest przeogromny. Mamy krojenie twarzy tasakiem, głowę na półścinanie, ale tak w pionowo, miażdżenie głowy, a jak jest kobieta na wózku, no to ścina jej głowę i ciało bez głowy samo leci po schodach na wózku. I mamy przecięcie brzucha i wypadają całe wnętrzności, wbicie tego tasaka w genitalia, Kurde, piła tarczowa w brzuch jest tnienie, jakieś po prostu uderzenia w głowę i ścięcie stóp. Jakoś tak uderzył głowa tasakiem jakoś głowę i chyba mu tak jakoś poderżnął przy tym gardło czy coś takiego. Czy jakoś tak go uderzył tam w głowę, że zaczęła mu cała tam krwawić i ściął mu nogi. <laughs> Stopy tam, żeby tam nie było mu fajnie. Jest ścięcie rąk człowiekowi, przepołowienie całego ciała w poziomo. Łomem rozrywanie szczęki jest <laughs> cała taka zmiażdżona, ona tam jakiemuś typowi tam mieli, bo film dla mnie się dzieli tak. Jest pierwsze te 10 minut, gdzie jest absolutnie zaczynanie wszystkiego, potem środek filmu, gdzie są od czasu do czasu zabójstwa i jest prowadzona sprawa przez dwójkę takich amatorów, no może detektywów, to powiedzmy tak nazwijmy, po prostu prowadzą dwójka tam małżeństwo swoją sprawę na ten temat. Ogólnie tak wam powiem na temat tego psychicznego klauna. I przewijają się morderstwa różne i jest pod koniec, gdzie też wielka scena, gdzie wjeżdżają tam grupa tam ludzi na imprezowanie, a tam już czeka klaun i ta blondynka, żeby zaczynać. Jest wbicia łoma w brzuch i wyrwanie razem z jelitem. Postrzał głowę z rewolweru, też było coś takiego. No mnóstwo, mnóstwo. Opowiedzieć o wszystkich morderstwach, o wszystkich egzekucjach, jakie tu są, to ohoho, ile tu by zajęło, a już mamy 26 minut, więc musimy kończyć, więc 100 Tears z 2007, bardzo, bardzo brutalny film. Mamy naprawdę, jak on tnie na kawałki te nogi, rozrywa głowy, po prostu mamy te wybebeszenia. Mega gore jest ten film i mega strasznie jest brutalny w tym wszystkim, w te wszystkie wbicia i rozcięcia, to jest naprawdę moc jest tym, może kogoś to obrzydzić, jest naprawdę makabrycznie przebrutalny. Więc dobra, omówiliśmy tutaj sobie 4 filmy. Mogłem wybrać 3, bo były akurat 20 minut, a mamy prawie 30, a nie miało być 30, więc... Ale wiadomo, wstęp był jakoś tak 10 minut trwał. Ale się plączę w zeznaniach, ale spokojnie, mam tutaj picie, akurat mi się zrobiło sucho, więc mieliśmy 4 filmy dzisiaj, jak same dobre, bo też chodzi o to w top listach, nie chodzi o to w top listach właśnie, że następnym razem mogą się pojawić filmy słabe, ale ważne, żeby były brutalne. Czy kolejny odcinek będzie drugą częścią najbrutalniejszych slasherów? Nie wiem. Zobaczymy kiedyś. Mam w planach różne do opowiedzenia filmy, więc dzisiaj były same cztery, dzisiaj mieliśmy 4 same naprawdę bardzo dobre filmy, przeróżne, bardzo brutalne, krwawe slashery, więc do następnego odcinka za jakiś czas i cześć.